Każdego dnia ocean jest inny, każdego dnia inne rzeczy się dzieją, każdego dnia stajesz przed innymi wyzwaniami praktycznie. To jest non-stop adrenalina. To jest chyba najkrótsza, najkrótsza opowieść o rejsie, no, jaką można powiedzieć. To jest adrenalina, adrenalina, zaskokówka cały czas. Ja miałem pierwsze uprawnienia, kiedy miałem osiem lat. Mój ojciec był instruktorem żeglarstwa, więc wiadomo jest, że musiał mnie wciągnąć w tą całą zabawę. I Krzysiek Kosiński, który uczył mnie wszystkiego, z którym rzeczywiście przepływałem tutaj mnóstwo czasu na Mazurach. Stąd zawsze startowałem, no Mikołajki. Wtedy, kiedy ja żeglowałem, to było trzydzieści lat temu, to była pustynia. Tutaj się raz na dzień spotykało jakąś łódkę gdzieś tam na horyzoncie płynącą, czy po dobiciu do brzegu, do jakiejś mariny spotykało się pierwszych żeglarzy. To było cudowne. Dzisiaj, dzisiaj Mazury to jest kołchoz. No. Ja, jak wiesz, miałem dosyć dużą firmę. I w tej firmie było tak, że ja po prostu uciekałem z własnej fabryki, uciekałem nad wodę, żeby popływać, żeby pobyć trochę z tą przyrodą i doszedłem w pewnym momencie do wniosku, że jest to chore kompletnie. Więc co zrobiłem? No sprzedałem firmę, wybudowałem jacht i zacząłem podróżować gdzieś tam, kiedy ja poszukiwałem sponsorów na ten duży rejs. I to był koszmar, że przychodzi facet znikąd i mówi: popłynę dookoła świata. A kim ty jesteś? No Cichocki. A co ty potrafisz? No nie wiem, co ja potrafię. No dopiero muszę się sprawdzić. Także ja to zrobiłem w zasadzie z własnych funduszy, własnym jachtem, sam płaciłem za wszystko. Ja kilka razy dosyć poważnie zderzyłem się ze ścianami. dwanaście razy straciłem przytomność od uderzeń. Jednym z takich uderzeń było, było na tyle silne, że nieszczęśliwe, że rozłupałem sobie tutaj głowę, gdzieś tam pękło żebro, bark trochę tam się nadwyrężył dosyć poważnie. Musiałem też rzeczywiście dwanaście szwów postawić. Wszystkiego mało, jeszcze musiałem zaliczyć potężny strzał o ścianę. Tak wygląda kabina. Uderzenie jest mocne, ale może jakoś się da przetrwać. No dobra, pierwszy etap mamy. Teraz trzeba to zszyć. Okej. Wiatr jest taki, że nie jestem w stanie założyć tej drugiej genuły. To jest już druga próba i, i nic. Muszę czekać po prostu aż, aż zelżeje, ale żagiel leży na pokładzie, trzaska nim. Nie wiem, nie wiem co mam robić. Za silny wiatr jest po prostu.
Kolejna próba założenia genuły. Niestety znowu nieudana. Strasznie wieje. No to jest kiepsko. To już jest kiepsko. O kurwa. O kurwa, zerwało ten. Ja cię pierdolę. Zerwało całą głowicę steru.